Bałeś już.
To jedź! No to minus 10 ja mam. Serio?
Tak, nie? Opowiadam ci, patrz. Tela Ferrari jedzie, nie?
No, no, no. No.
Spokojnie, spokojnie, bo ja tu jadę. I się zacina.
Puszka?
No i się zaciął.
No wyjebał się w drugą stronę.
Chcieliśmy.
No, my free już chyba.
Da, da, da.
Ojeju, gdzie ty jedziesz?
Ja im też spierdoliłem znów.
Ja idę tego, na chwilę na Sandy. To pokażę mi ten człowieku jak 1500.
Tak na końcu jedno auto tylko będzie gonić. To też do mnie?
Nie, nie.
O.
To tak?
Dobra, mamy 50-50, rozumiesz? Zostań problem.
No nie, no to lepiej, żeby się udało, nie?
Halo. Pojawiliście? Nie dostał?
Jebany golf, kurwa.
Nie. Jesteś?
Spierdalam.
Musimy zrobić pit stopa na naprawę.
Cofkę robię. Siema.
Tak napierdalaj za tobą.
Ja
Dobra. Dobra, wyjeżdżam.
Jaki to?
Jebane boty.
Gdzie?
Czekajcie, przy komendzie zaraz będę. Tam, gdzie wcześniej byłem.
No tutaj.
Już jadę do ciebie tam, gdzie byłem.
Przy której komendzie?
Znaczy na kwadraciek jadę.
Siema kurwa! Yeah!
Kasy, kurwa.